This is where the Khoisan crossed back and forth all the time with their livestock.
Ludy Khoisan cały czas pędziły tędy swoje stada.
This is the Gamtoos Pass.
Dla nich była to przełęcz Hantou, czyli w ich języku Eland.
Gamtoos means eland, because in the old days there were a lot of eland here, big antelope.
W dawnych czasach żyło tu całe mrowie tych sporych antylop.
And the original Khoi people who lived here used this pass, the Gamtoos Pass, the Eland Pass, for thousands of years.
Khoi Khoi przeprawiali się tym szlakiem przez tysiące lat. Hodowali bydło i polowali na antylopy.
And they had cattle and they hunted antelope like eland.
Przechodzili z tej strony góry na tamtą.
They went from that side of the mountain to this side. The original people, like the San, they just used what they needed.
Jeszcze starszy lud San nosił ze sobą tylko to, co najpotrzebniejsze.
They didn't carry a lot of stuff.
Łuk, strzały, parę sprzętów i starczy.
Bow and arrow and a few things. They were just part of nature.
Byli częścią natury.
When the settlers arrived in 1652, they brought new influences and things started to change.
Osadnicy przybyli w 1652 roku. Wraz z nimi pojawiły się nowe obyczaje i zmiany.
Why did they come here? What attracted them?
Co ich tu zbawiło?
They made vegetable gardens, remember, for the boats that came from Europe, and they made a halfway station here at the Cape of Good Hope.
Sadzili warzywa, aby zapewnić pożywienie statkom z Europy. Na przylądku Dobrej Nadziei założono port pośredni.
But they also knew that beyond those mountains lay the big continent of Africa with all its riches.
Ale osadnicy wiedzieli, że dopiero za górami rozciąga się pełna bogactw naturalnych Afryka.
And for them to get those riches, they had to cross these mountains.
Pierwsi przybysze z Europy nazywali to pasmo ponoć górami Afryki.
And I hear this was called by some of those earlier settlers the mountains of Africa.
Były przeszkodą na ich drodze, piętrzącą się na wysokość 1500 metrów.
This was their first big obstacle, mountains that are 1,500 meters tall.
Jak się przebić? Oto odpowiedź.
And how are they going to get through it? And the answer lies right here, the Gamtoos Pass.
Przełęczą Hantou.